Siemaneczko, moi drodzy, ja się nazywam Misiowaty, czyli Michał N. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, o czym? Hmm, o czym pytacie się? Oczywiście pogadamy sobie o relacji międzyludzkiej, jak ludzie wzajemnie siebie postrzegają, bo tutaj są względne uwagi co do pewnych rzeczy i osób i zachowań ludzi. Także zapraszam Was do wysłuchania tego, co ja Wam mam do przekazania. Oczywiście y, teksty, które będą zawarte w tym filmie, są y, tekstami z prywatnych wiadomości niektórych i oczywiście z cytatów, które tutaj mi znajomi podsyłają. Oczywiście też tutaj są zawarte cytaty od nieznanych autorów, żeby po prostu nie było, że autorzy sobie mogą nie życzyć tego, jak publikuję te teksty, dlatego są autorami nieznanymi. I proszę się, moi drodzy, mnie nie czepiać, że wykorzystuję w, w filmach y, cytaty autorów, których powinienem podać, ale ze względu na to, że jest RODO, to nie podaję, tak? Także tutaj możecie tą uwagę zachować dla samych siebie, a nie się czepiać o to, że cytuję cytaty, których po prostu e, sam nie napisałem, tylko biorę i kopiuję z internetu. A po prostu każdy kopiuje z internetu, bo po to są cytaty, różne rzeczy w internecie, żeby je korzystać, tak? Z nich korzystać oczywiście. Także zapraszam was do wysłuchania. Już bez zbędnego gadania lecimy z tematem. Skoro jesteś tak beznadziejny, to po cholerę ktoś zwraca na ciebie uwagę, skoro jesteś nic nie wart. To dlaczego twoja osoba jest częstym tematem rozmów za twoimi plecami? Nie zwracaj uwagi na ludzi, którzy myślą, że ich oczekiwania to twoje obowiązki. Spójrz na nich i powiedz z uśmiechem na twarzy. Nie jestem tu od spełniania waszych marzeń. Problemem ludzi zakompleks- zakompleksionych jest to, że czują potrzebę wpierdalania nosa tam, gdzie ich nikt nie, nie zapraszał. Mało tego, są tak zaangażowani w wprowadzeniem zmian w nie w swoje życie, że nie widzą, jak bardzo mają nasrane we własnym. Kimkolwiek jesteś, rób swoje. Nie zwracaj uwagi na ludzkie pierdolenie, ponieważ nigdy wszystkich nie zadowolisz. Nie tłumacz się nikomu ze swoich wyborów, bo to twoje życie i twoja droga. Nie wstydź się własnych porażek, tylko doceń, że miałeś odwagę spróbować. Nie chowaj swych wad, bo są one częścią twojej osoby, której nigdy nie powinieneś się wstydzić. Rób swoje. Idź we własnym kierunku. Żyj jak ci się podoba, pierdol to, co mówią inni.
Bądź sobą, bo role innych bohaterów już są zajęte. Jeśli upadniesz, upadnę z tobą. I wstaniemy razem, bo to właśnie, bo o to właśnie chodzi w miłości, w przyjaźni. Pomóc się podnieść, by iść wspólnie naprzód. Przestań pozwalać ludziom, którzy robią tak mało dla ciebie, kontrolować tak dużo z twojego umysłu, uczuć i emocji. Nigdy nie dawaj z siebie za dużo, na koniec i tak nie zostaniesz wystarczająco doceniony, a czasem wręcz przeciwnie. Wszystkim nigdy nie dogodzisz, dlatego patrz, by tobie było dobrze zawsze, dąż do tego, by nawet i te pochmurne dni zamieniły się w barwy tęczy. Nikt za ciebie nie przeżyje twojego życia, nikt również nie dźwignie ciężaru twojego bólu wy- wyrytego głęboko w sercu. I choć na twarzy jest uśmiech, to w sercu taki rozpierdol, że nie masz pojęcia. Hmm. I to się akurat, moi drodzy, zgadza z tym, co tutaj przeczytałem, powiedziałem. Myślę, że to akurat to się mnie tyczy, bo mam trudny okres w życiu. Mam wrażenie, że co niektórzy ludzie się ode mnie odsuwają, bo po prostu nie chcę to niektórym pomóc, albo się y, potrafię sprzeciwić i to się co niektórym nie podoba. A pozostali, pozostali ci, którzy po prostu wiedzą, jaki jestem, że jestem po prostu inny, trochę specyficzny, że tak się wyrażę. Mam nadzieję, że wszystko będzie zajebiście i będzie elegancko. Także zapraszam was do tego wysłuchania tak szczerej intencji. Tutaj sobie pozwoliłem sobie na cytaty od mojej znajomej z Instagrama czy z TikToka, no z TikToka, że tak powiem. I akurat na TikToku miała to opisane i na Instagramie. Także pozwoliłem sobie na jej cytaty. O, oczywiście on, nie, nie, nieznany autor i ona też to użyła jako nieznany autor. I dlatego postanowiłem trochę wykorzystać to, co tutaj przeczytałem. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Jeżeli tak, powiem szczerze, że ten tekst, który tu przygotowałem, to akurat to się też mnie tyczy, bo mam trudny okres w życiu, jestem smutny, przygnębiony. Czuję się fatalnie psychicznie, no fizycznie też jako tako, ale bardziej psychicznie czuję się do dupy. Czuję się taki odsunięty od życia społecznego, jak i rodzinnego. Po prostu czuję się taki wycofany ze społeczeństwa. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Ciągle spotykam y, się z krytyką, że jestem taki, owaki, że jestem beznadziejny, że jestem głupi, że jestem pojebany. Ale powiem szczerze, że no niestety, jeżeli ludzie tak mnie oceniają, to powiem szczerze, że skoro ktoś mówi, że jestem pojebany, to sam jest pojebany lub sama jest pojebana, bo to, jeżeli ktoś mówi takie słowa, to znaczy, że ma ubogi słownik, ubogi język, ubogi słownik i po prostu nie, nie zna innych słów, tylko potrafi wywyższać się na krzywdzie ludzkiej, dobić, zgnoić, że tak powiem, zwyzywać od najgorszych, po prostu żeby dokuczyć, żeby ta osoba, która cierpi na depresję, czuła się y, źle i tak dalej. Dlatego postanowiłem się odsunąć od takich ludzi, się nie odzywać do ludzi. Wielokrotnie zdarzało się, że ktoś na mnie, y, mnie zwyzywał od różnych, nie znając mnie oczywiście, a jak mnie poznali, to też mnie trochę tak powyzywali, ale ja, ja mam to w dupie, bo powiem szczerze, że co niektórzy, niektórzy sami sobie są winni, że ja się od nich odsuwam, bo skoro reagują na mnie negatywnie, to ja też potrafię reagować negatywnie i się nie będę już do nikogo więcej przymilał. Bo przymilanie się do kogoś to od razu, że coś chcę, czegoś oczekuję i tak dalej, czegoś oczekuję w zamian, to nie na tym rzecz polega. Po prostu staram się być miły, tak mnie rodzice wychowali, żeby być miłym, kulturalnym, pomocnym i tak dalej, wrażliwym na krzywdę ludzką, a nie to, że po prostu coś oczekuję, tak? Ja nic od nikogo w zamian nie oczekuję, staram się być po prostu sobą, choć mi to czasem nie wychodzi, ale no cóż, każdy jest inny, każdy po prostu jest różny. Ró- różność, równość, tolerancja, akceptacja, zrozumienie, wsparcie, szacunek. Także pozdrawiam serdecznie, zostaw łapkę w, w górę oraz komentarz i subskrypcję. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Życie samo weryfikuje, nie trzeba wiele, wystarczy trudny moment w życiu i wszystko jasne, kto jest kim, kto udaje, a kto jest prawdziwy. Czasami warto ukryć się we własnym świecie, by dowiedzieć się, kto tak naprawdę cię szuka, kto tak naprawdę chce cię zrozumieć i dla kogo coś znaczysz. Nigdy nie blokuj osób, które cię zraniły. Pozwól im patrzeć, jak się podnosisz i jest ci lepiej bez nich. To jest właśnie największa zemsta. Doceń ludzi, którzy zostaną z tobą podczas burzy, Bo w słoneczny dzień każda plaża jest pełna. Głupiec zawsze znajdzie sposób, by cię oczernić w oczach innych. Nie zdaje sobie jednak sprawy, że mówiąc źle o drugim człowieku, nie ma nic dobrego do powiedzenia o sobie. Ludzie się nie zmieniają, tylko pokazują nam swoje drugie oblicze. Niestety nie wszystko układa się tak, jakbyśmy chcieli. Ale pamiętaj, że jesteś wyjątkową osobą. Czasem trzeba przejść przez to, co najgorsze, by dotrzeć do tego, co najlepsze. Jeśli masz bardzo zły dzień i wydaje ci się, że więcej nie dasz rady, że to już koniec, to ujrzyj przy sobie anioła, który szturcha cię w bok i mówi: weź nie przesadzaj, będzie dobrze, wszystko się ułoży. Szacunek jest jednym najwię- z największych przejawów miłości. Czy zdarzyło się wam, wam kiedyś ze łzami w oku powiedzieć: u mnie jest wszystko dobrze? Nawet jeśli dziś cały świat wali się nam nawet na głowę, nawet jeśli wszystkie drogi wydają się kręte i wyboiste, nawet jeśli piasek i wiatr w oczy wieje, musisz iść dalej, dasz radę. Nie zawsze jest łatwo, często czujemy się tacy bezsilni, gdy jeden problem napędza kolejny. Jednak nie poddawaj się, bo, po, po, bo porażka jest elementem sukcesu, bez względu na to, jak beznadziejnie jest, uwierz, że wszystko będzie dobrze i walcz o to. Przepraszam, że mam problemy z zaufaniem, ale jeśli dajesz komuś wszystko i ten ktoś traktuje to jak nic, coś w tobie pęka. Hmm, to jest prawda. Ty, panie, tyle czasu masz, mieszkanie w chmurach i błękicie, a ja na głowie mnóstwo spraw i na to wszystko jedno życie. A skoro wszystko lepiej wiesz, bo patrzysz na nas z lotu ptaka, to powiedz, czemu tak mi jest, że czasem tylko siąść i płakać. Siła prawdziwego człowieka nie leży wcale w jego fizycznej mocy, ale w delikatności jego duszy i wrażliwości jego serca. Nie musisz nigdzie pasować, ani uszczęśliwiać nikogo na siłę. Bądź zawsze sobą. Wtedy zobaczysz, kto zostanie z tobą, na kogo możesz liczyć w chwilach radości lub smutku. Bo nieważne, ilu masz znajomych, ale ważne, kto ci poda rękę, gdy upadniesz. Czym dla mnie jest szczęście? Szczęście to dom, w którym słychać śmiech ludzi, których kocham. W związku nie powinno być tajemnic, bo ten, kto kocha, nie boi się powiedzieć prawdy.
Serce miej otwarte dla wszystkich, ale nie ufaj każdemu, nie każdy ma czyste sumienie. Nie musisz do wszystkich pasować, bo nie masz na imię wszyscy. Obiecaj sobie, że będziesz najlepszą wersją siebie. Nie musimy mieć dużo, gdy mamy siebie. Potrafię wybaczyć, ale nigdy niczego nie zapomnę, nie zapominam. Mam taki charakter, który czasem łatwo skrzywdzić i choć nie widać ran, na pewno pozostaną blizn- blizny. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Mówi do Was Misiowaty z kanału PRZEMYŚLENIA Vlog. Jeżeli Wam się ten filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Na razie ho, siemaneczko, na razie, bajos.